Witam. Dzień dobry.
Po co kłamiesz widza? Czemu kłamie widza? Jak kłamie widza? O co chodzi?
Dobra, już rzuciłem propozycję dla ostatniego razu, dość spoko mi się wydaje.
No i po co a potem gadasz?
Bo jestem kłapek.
Nie, Wojciech, to leci 40-letnia rozwódka zmienia swoje życie.
Dzisiaj widzowie te duo, poznański krętacz i pilski krętacz.
Ale przecież jesteś
Ja poznaniakiem, ja pilaninem jestem.
Poznaninem, kurwa, jesteś, z kania spadać, jesteś poznaniakiem, debilu.
Przecież te żartuję.
Nie, kurwa, nie możesz tego żartować, stary, pochodzenie jest najważniejsze.
No to, że się pei chyba nasłuchałeś, ty. Nie no, dobra, no jestem poznaniakiem, no.
Kurwa, nie miałem kół.
Jestem.
Ej, wydaje się, Doran's Ring lepszy był. Znaczy, Boże, Doran's Blade. Możesz się wyzbyć Poznania.
O kurwa, ale flash predict. To było kurwa ładne. Pierdolę, no chłop flashnął, a ja flashnąłem, rzuciłem Q i flash w jego flash. Znaczy to był obvious predict, ale no to było fajne.
Identycznie grasz AD? Nie, nie identycznie. Trochę inaczej się gra AP.
Głodny jestem, ale mam kanapki przygotowane od Renatki. Ej, cieszę się na dzisiejszą twierdzę, bo ja grałem w tą grę za dzieciaka, serio.
To czemu nie grałeś w twierdzę, jak była meta twierdzę?
Bo mi się Ole. Dlaczego ja przychodzę na linię po killu i... No nie no, spaliłem summoner. Dobra, nie mam być toxic, nie mam flameować. Wiesz co, nawet nie wiem, że była jakaś meta na twierdzę, ty.
Katapulta, katapulta, to idę.
Nie, Renatka już nie ma L4, już jest w robocie.
Wejdzie moja drużyna? Zajebiście. Mega kurwa. Ktoś pamięta stricte build, taki jaki się kiedyś robiło? Albo inaczej jaki ja robiłem? A dobra, pamiętam. A to może teraz może inny zbudować. Okej, mogę inny zbudować. Teraz nie zbuduję. Nie warto było. No oni w ogóle nie, jakby, mimo że się pinguje, to i tak kurwa nie wejdą ci ludzie. To jest właśnie życie midlanera. Schodzi na katapulcie 3 czwarte i jest lipa.
Ale mógłbyś mi powiedzieć, że Vex wchodzi, nie?
Ale nie wiem, jaka jest sytuacja na topie. Nawet nie wiedziałem, że ty szóstego nie masz.
No dobra.
W sensie, no, szczerze, no nie chce mi się bardzo patrzeć na ich linię.
Siema Chipsiora, dziękuję bardzo. Kupuję już antyheala.
Dzięki Tomcik za suba. Pięknie. Ile to jest? 64.
No mam mapę, no ale dostałem R-ką.
No mapa jest strasznie broken. Coś ty kupił, Bruce?
Bramble.
Coś ty... Nie, ty...
Co? Co jest nie tak z Bramblem?
No
A co jest nie tak z Bramblem na Troxa?
No czemu nie AP Hillredu?
Nie lepszy armor? Nie no, może masz rację, może AP jest lepsze, nie wiem.
No ja jestem w szoku.
Nie no, Bramble na Mordekaiserze jest spoko.
No ja jestem giga w szoku, jak ty ten, jaki ty masz thinking.
No chwilę Reduk to armor.
No tak, no ale robisz tego. Przecież tak robisz maskę, no to z automatu Healing Redu Overtime jest teraz lepszy, bo on się nie leczy tylko wyłącznie z autoataków, ale też rzucania zwykłych spelli. Kurwa, jak nie ma leśnika, to jest lipa, co? W takiej sytuacji.
Powiem tak, no nie wiem, ja klikałem na niego Q, Flash, Ignite i nie dostał od razu Ignite'a, nie wiem dlaczego, czy nie był może akurat wtedy w range'u, czy mam grube palce.
Tylko dwóch umarło. <laughs> Trzech top, XD. Just play safe, Random Bruce TV. No nie, to chodzi o to, że każdy spell nakłada Mordekaisera, no. Jakby musi być teraz lepszy. Bo ty chcesz nakładać nie na autoataki przeciwnika. Kurwa, co? To się odjebało przez moment.
Ale no,
I chuj, zginąłem. Kurwa, no za dużo ma. No, że gdyby bardziej krzyczeć, zamiast zrobić coś takiego! No czego, no partner, jakbym był czegatem, to bym tu solo grał, ale no właśnie, problem jest taki, że no nie mogę. Ani Bard, ani Viego nie zagrają. Commit if no fear, we kill. Bard is OP.
nie wiem, to musi być Polak taki no całą grę u mnie siedzi, no nie skoczę za żaden donate Bungie, nie ma chuja.
No ten kurwa Viego robi. Czemu leśnicy to takie są momentami?
On jakby dla mnie park linowy będzie wyzwaniem, a to dopiero Bungie, nie ma opcji, musiałbym dostać donate'a jakoś, nie wiem, 50 chyba tysięcy złotych w górę, żebym ja skoczył z Bungie. Ale my pójdziemy na taki, my idziemy na taki park linowy nie dla dzieci, gdzie chodzisz po beczkach, tylko no prawdziwy park linowy, ma bardzo dobrą opinię, gdzie no jest hardkorowo.
No takie item ma. No.
Siema.
Jasna dupa, no. O, jest chociaż asystka. Gdyby użył erki umiejętnie. Dynka, co? Jest! Zabił. Wysoj duszę. Czekaj, nie, chwila, nie to. A to jest jakiś mega niski poziom. No nie wiem, no Bart powinien choć raz podnieść kurwa rzeczy i zabić. Zejść na mida. No to ja nie kumam tego. To grać w tę grę Bardem, jak się nie zejdzie. Są lepsze supporty na stanie po prostu. A co gameplay Barda polega na tym?
Miałem dzisiaj nie tiltować, więc nie będę tiltował.
Co to leci? Kiedyś mnie znajdzie, czy nie? Kiedyś mnie znajdzie chyba, no dobra.
Sprzedałem tego Thornmaila, kupię orba.
<laughs>
Chociaż to chyba już nie ma znaczenia. Dobra, daję FF-a. Idę się kurwa ogolić, bo się nie da grać.
Ale kurwa w lesie. Duch! Się nigdy nie wydaje, no ale to jeszcze nie było Bruce'a szans. Ty w ogóle sprzedał to Hildredu. Co się w ogóle stało? Ale co się z nimi stało? Z Random Bruce'em? I z takiego decent gracza League Legends stał się jakimś, no nie wiem, kurczę, na poziomie Mamona. No był. Był decent, był decent. A teraz na przykład nie, no do budowania tego Brambla to jest jakiś mega, mega sus jest Bramble na przykład, nie? Od razu z bomby. W ogóle Hildredu budowanie to jest mega sus, jak się gra Ignite na początku. A ten Aatrox to się leczy tylko w kombacie to na RC głównie. Ty, ja tu mam jakieś do odebrania rzeczy. O! Singed i Neeko. Boże, jaki low roll. Ikona promiennego kostura i wróżba teraz. Wróżba dla chłopa Buby. Na całe jego życie.
Szkoda prądu.
Zobaczymy, czy się spełni. Nie zagram z Zapierach z tą z Squid Games, ale na pewno chyba była z tą zagra. Wierzę w to. Nie wydaje mi się Zapierach, nie wydaje mi się.
Dobra, kupiłem śniadanie, jestem giga głodny.
Mam komputer tani, dobry. To nie potrzebuję, w końcu mogę uruchomić animację klienta. Ale pewien system, że jakby zmusza ludzi do grania aramów. Lekko to jest chore.
Aramy i SR też, nie?
No to lepiej aramy rozegrać, na pewno. Może Vel'Koz.
Jesteś bloka na czas. Z czego co pamiętam, nazwałem kogoś małpą. I uznali to za rasizm. Tylko nie wiem, czy to jest ban ten za małpę, czy poprzedni, bo miałem bana za małpę.
I te postacie są jakieś tanie, prawda?
Ja nie wiem, czy...
Bruce, postacie staniały w lolu, czym się daje.
No są tanie, no.
Kurwa, może admin KP.